Michael, jakie jest najczęściej powtarzane hasło na konferencji Fame M M A?
Yy, klatka wszystko zweryfikuje.
To ja zapraszam Cię do klatki.
O, dziękuję. <laughs>
A ja tutaj zostanę.
Ej.
Hehe.
Nie tak się umawialiśmy. Ej, nie, nie taka była umowa, kolego. Cześć, ja jestem Majki. Ty jesteś Linko? Się poznamy.
Ty widzę, Michael, już troszkę bardziej się z Linko tutaj polubiłeś.
Tak, stara, stara, staram.
Chodź, siądź. Przenieśliśmy się do domu z klatki, bo chciałem Ci pokazać, że takie wspaniałe koty też można oswoić. Aha, czyli teraz za zasilacz się chyba bierze od lampy. <laughs> Trzeba troszkę uważać jednak na jego pazury, bo ma duże.
No, umią.
Co prawda są podcinane, ale jakbyś sobie popatrzył na rękę Łukasza, który się przed chwilką z Linko trochę bawił, no potrafi narobić szkód. Chciałem Ci pokazać to, bo widzisz, że ja już kręciłem odcinek z karakalami, tylko tamten karakal był dość mocno niesocjalizowany. Był taki, że można było podejść gdzieś po głowie, lekko podrapać, natomiast jak już dostał jedzenie, no to jego świat się odpalał i nie dało się nawet podejść. Wiesz, skąd się wzięła nazwa karakal? No bo teraz jest moda też w Polsce, że kupujemy karakale, czyli helikoptery. Od tureckich słów karakulak, czyli czarne ucho. Taka ciekawostka.
A, że czarne uszy ma. A to nie wiedziałem. Ja w ogóle pierwszy raz się dowiedziałem o tych kotach właśnie tutaj w tym miejscu. On mi powiedział, że o, chodź ci pokażę jakiegoś kotka i później powiedział, że jaki to kot jest.
Chciałem Ci zrobić takiego pranka, jak już poprzednio,
No, ja, ja już znam te, ja już znam te twoje pranki.
że wchodzimy do pomieszczenia, a tu kot, tylko nie taki mały. Są to dość mocno charakterne kociaki.
Tylko to nie ty wyglądasz jak kawał mięsa, tylko ja.
A odwrócisz się trochę, popatrz się tam.
Yy, plecami. <laughs>
<laughs> Bo Linko ma taką swoją ulubioną zabawę, że jak popatrzysz się do niego, jak popatrzysz się w drugą stronę, to on wyląduje ci na plecach, będzie cię chciał uściskać.
Skok, skok, skok na karła.
Chcesz zobaczyć? Pamiętasz, jak się bawiliśmy z Nubią, że tam za kawałkiem drewna się chowaliśmy?
Nie, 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 nie chcę nic powiedzieć.
<laughs> Wiesz, Michael, nie chcę ci za dużo opowiadać ciekawostek encyklopedycznych o tym kocie, no chyba że się odwrócisz, to <laughs> coś bardziej pokażemy.
Nie.
No bo taki odcinek z karakalami już był, tylko chciałem tu się skupić bardziej na aspektach socjalizacji i behawioralizmu, no bo ten kociak jest na tyle fajnie ułożony, że widzisz, nawet ty w tym momencie wyczesujesz sobie włosie z jego grzbietu, a jest to kot, można by chyba wręcz pokusić się na stwierdzenie, że domowy, bo z domownikami żyje dwadzieścia cztery na dobę, albo w klatce na wybiegu, jeżeli jest ładna pogoda, ewentualnie Jeżeli jest zima, albo nawet na noc, po prostu przychodzi do domu, śpi w łóżku i spokojnie takiego kota da się w taki sposób ułożyć, bo wielu ludzi jednak się zastanawia, hmm, chciałbym mieć egzotyczne zwierzę, ale egzotyczne zwierzaki są dzikie. No a Linko nawet jest na smyczy i chodzi na spacery. On ma swoje takie czułe punkty, najbardziej lubi, jak jest głaskany tutaj, o, pod gardełkiem, ale bardzo nie lubi, jeżeli jest głaskany pod brzuszkiem. O, wtedy od razu ząbki pokazuje, z łapki jeszcze nie paca, a zdarza się, że paca z ręki? Zdarza się. No, a tak wyglądają mniej więcej podrapania przez tego kota, pomimo tego, że pazury są jednak obcięte. Co ty tak zamilkłeś? W ogóle nic nie mówisz. Przestraszony tutaj jesteś po prostu.
<laughs> Nie, no nie, że przestraszony, ale...
Zobacz, zobacz jakie to słodkie kocisko jest.
Nie no wiesz, to ja wyglądam jak kawałek mięsa, nie ty, <laughs> no.
Linkuś. <laughs> Zobacz teraz, bo się mnie chwycił, jakie ma pazury niesamowite. Właśnie widzisz? Tutaj jest jego łapa. Zobacz, zobacz na te pazurska. Zaraz też pokażemy zdjęcia. Natomiast jak zwrócisz uwagę, one są super tutaj zarośnięte, co powoduje, że może on poruszać się dość bezszelestnie, zbliżając się do ofiary, ewentualnie bez tego takiego po twardym podłożu stupotania.
A co takiego jest ciekawego w tych czarnych uszach właśnie go, bo widzę, że to ma takie piórka jakby odstające.
No właśnie i te...
Fajne, fajne koty tego nie mają.
Ojej, co się Linkuś dzieje? Ała!
A, widzisz, trafiła, trafiła kieska na matyska.
No widzisz? O! I tutaj mogę pokazać też od razu, jak niestety, pomimo tego, że obcięte, to mocno przecinają skórę. A wracając do uszu, jego uszy, w zasadzie te włosy, nigdy nie rosną przez całe życie, także nie jest to tak w przypadku innych zwierząt, że na przykład jeżeli się te włoski obetnie, to one odrosną, jeżeli już zostanie ich pozbawiony, no to nikt,
A co te uszy właśnie dają te włoski?
już Ci powiem, nigdy ich nie uzyska. Natomiast same uszy mają wbudowane, posiadają dwadzieścia pięć mięśni, dzięki którym on potrafi te uszy tak ustawiać na falę dźwiękową, by słyszeć jak najmniejsze szmery, szelesty w trawie i usłyszeć po prostu zbliżającą się zwierzynę. No co oczywiście też mocno ułatwia mu polowanie, nie? O, spokojnie, to są, to są pod, pod, podcięte, podcięte.
Widzisz, to za te, to za te twoje pranki. <laughs>
<laughs> Jak widzisz, Michael, oprócz czarnych uszu posiada jeszcze czarne y, wod-, wododoły w zasadzie.
Oczy do... A, wodę do.
Y, dokładnie tak samo jak w przypadku geparda. W momencie, gdy wypatruje zwierzyny, ofiary, ofiara karakala przez to nie widzi, ponieważ światło nie odbija się od jego oczu, co ułatwia mu polowanie. Powiedz mi, podoba Ci się taki kot?
No, w sumie od małego, jakbym miał takiego od małego, to mógłbym mieć.
Aha, jakbyś samym go wychował, tak?
No.
A chciałbyś się z Linko troszkę bardziej poznać, zaprzyjaźnić, to zdejmij czapkę i przyjdź do niego tak ręce z tyłu, twarza w twarz, żeby, żeby się z kociakiem poznać. Tak koty się witają, tak głowa do głowy. To ty zajmujesz moje miejsce, zbadamy twoją odwagę.
Był się. On się boi, żeby poczuł się wolny.
Ja zajmę twoje krzesełko i będę tak podpatrywał z boku. Zbliż się do niego jeszcze troszkę.
Widzisz, on teraz cię troszkę powącha i zaraz zacznie lizać na początku twoją grzywkę i możesz teraz zobaczyć, jak niesamowicie szorstki język ma.
A. No.
Czujesz to?
No.
Na języku ma bardzo dużo kolców, które... O, teraz łapę dał na ciebie. Które ułatwiają mu podczas jedzenia na przykład oddzielanie mięsa od kości, a tak samo jak i <clears throat> wylizywanie swojej sierści, jeżeli y, takową po zimie <laughs> na ślinie karakala.
Pion. O, mam postawione włosy na e, ślinie tego, ale fajnie. Ja mam taki lęk, co nie?
No jest, jest.
Mam, ale czujesz ten respekt do takiego. Wiesz, wiesz, że ten kot jest mały i praktycznie no mógłby ci coś zrobić, ale no jesteś w stanie się przy nim obronić, ale czujesz taki respekt do tego zwierzęcia, szacunek, co nie? Że no
No Michael nie taki mały, ponieważ ten kot waży prawie dwadzieścia kilo, no to... A ile ty ważysz?
czterdzieści trzy.
No właśnie, to prawie połowa ciebie. W ogóle, jeżeli chcielibyście spędzić troszkę więcej czasu z Linko, jest taka możliwość, ponieważ są prowadzone warsztaty. Możecie przyjechać do niego, odwiedzić go i chociażby tak teraz Michael na kanapie się z nim pobawić. Link do strony, gdzie możecie znaleźć więcej informacji, macie w opisie pod filmem. No jak sami zresztą widzicie, jest to kot bardziej kanapowy niż wolierowy zabójca.
W sumie ja bym mógł mieć takiego, tylko musiałbym mieć od takiego małego, żeby się z nim oswoić.
I wychować samemu.
No.
No właśnie, nie do końca można o karakalach powiedzieć, że są rodziną. Już w poprzednim materiale też mówiłem, że są to koty, które nie do końca nadają się do domu z dzieckiem. Może nie przez to, że dziecko zaatakuje, ale nawet podczas zwykłej zabawy, jeżeli dziecko by zaczęło płakać, no to taki dźwięk płaczu może w jakiś sposób przypominać dźwięk ofiary i może to być niepotrzebną stymulacją dla takiego zwierzaka. Natomiast jak widzicie, Linko w domu, gdzie są dorosłe osoby, czuje się naprawdę świetnie. Dużą ilość czasu spędza na tej kanapie, gdzie prosto po jedzeniu przychodzi, kładzie się i śpi godzinami i gdyby nie dzwoniący telefon właściciela, to nieraz w ogóle by po prostu się nie obudził. Teraz dostał maskotkę i tak by sobie drzemkę tutaj w ogóle ucinał. Mam jeszcze parę zdjęć i chciałem tak pokazać, jak wyglądają mniej więcej takie pazury tego karakala. Niepodcięte. Mogą zrobić dużą krzywdę. W końcu to jest też jego narzędzie, narzędzie do zabijania, narzędzie do, do chwytania. Ty, Michael, uważaj na tatuaże, żeby ci ich nie poniszczył, bo to są akurat też dzieła sztuki.
O, zawsze.
Po brzuszku nie lubi. Od razu łapami się broni.
No ale ma tu plamki takie widać. To jest no.
Aha, no właśnie się tym charakteryzuje, że ma białe podbrzusze, żółta sierść, cynamonowa, lekko brązowa, co ułatwia akurat chowanie się w środowisku naturalnym, a naturalne środowisko pustynie, sawanny.
I takie plamki.
A jeżeli dzisiejszy odcinek Wam się podobał, zostawcie łapę, zasubskrybujcie kanał, zapraszam Was również do Michaela.
Zapraszam. <laughs>
<laughs> I na odcinek z kucykami. Trzymajcie się, do usłyszenia, piona.
Cześć.
I cześć!